Mini haul zakupowy z Sheina.
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm
A nie! Wait a minute. To jest na high school, a to jest na teraz. Chyba. Wait a minute. To mi pokazywało Hello Kitty. Bro. Patrzę. Naklejeczki, to jest na mojego laptopa. Myślałam, że tego będzie więcej, ale dobrze. Oh my god. Sambin. Sambin. Wszystkie Stray Kids. Oh my god. Bro, I love that. I don't know what is that. Um, ktoś tam ze Stray Kids. Chyba. Nie. Y, nie wiem. Sambin. Bang Chan. Taki cute. Zajebista. Um, Han. Han. Wszystkie Stray Kids. Na to najbardziej czekałam, co nie? Oh my god, so cute. Um, Lino. I Changbin. Nie. Lino. I kurwa nie wiem, to jest czerwony, nie wiem. Bang Chan, mój ukochany. Bro, I love this so much. To będzie wszystko na mojego laptopa. What is this? O, tutaj jest tak. Felix. Felix, tylko wiem. I nie, innych nie wiem. But what happened? Innych nie wiem, o co chodzi. A, teraz to są prawdziwe Stray Kids tutaj. Oh my god, so cute. To jest mój ulubiony ze wszystkich. God, I love this so much. Is that an actual step? Oh yeah. Ten. I N. Albo Lino. <laughs> Felix. Oh my god. Uh, oh my god. He's such a fucking love, bro. I love that. Bro, that's so cute. I fucking love this. Bro, it's even more. Jest tak więcej i więcej, bro. Mój kochany Felix, I love this so much.
I love this. Nie, ja na to najbardziej czekałam. Kocham tą naklejeczkę. Wanted. <laughs> O, Hyunjin. Hyunjin. Hyunjinek w awokadzie, zajebista. I zgadnijcie. Felix. I love this song. Case one. Wiem, co to ta piosenka i to jest I N. I N. Bang Chan i Changbin. I love this. It's so cute. Czy to w ogóle w Stray Kids jest? Bro, I love this. That's my favorite one. To jest Felix. Oczywiście. Jak ktoś nie wie, po prostu mówię to. Trochę na twarzy nie ma to. Bo to jest tył. To jest... Nie wiem. Um, bro, what happened? Bro, ja to zatrzymam, bo ja wszystko omijam. I to jest moje ulubione. I love it. Ja to czekałam. I też na to czekałam. <laughs> Na to też. Stray Kids. Kids. Real Kids. Nie wiem, co to jest w ogóle. Czy sam ten Stray Kids w ogóle jest. Love Stay. I love you too, baby. Bro. Changbin. Bang Chan. Changbin. Felix. I love Felix so much, bro. Uh, I don't know. Changbin. Bro, I love that. <laughs> Changbin. Why is it so much? Uh, Felix. Felix. Big one and the small one. Gdzie jest to mniejsze? Actually, they're the same. Bro, I have two. Więc może być takie same. Te powtórki mogą być. To w miarę fajnie jest, bo mogę to na zeszyt lub coś wziąć. Więc jak mam powtórki, to jest slay. And... <laughs> I love this. Ale coś jeszcze miałam. Kolczyki. Miałam już takie, mm, raczej widzieliście na jakichś filmach, shortsach, nie wiem. Ale...
Zniszczone. Dlatego nie lubię kupować y, przez internet kolczyków. Dlatego. Fucking shit, bro. Mm. Oh, never mind. Never mind. It's broken. Fucking shit, dobra, kolczyki widzieliście. Super. Oh my god, I'm so happy. Teraz załóżmy teraz buty i zobaczmy, czy są na mnie dobre, czy nie są za małe, czy za duże. Na pewno nie są za małe. czterdzieści. czterdzieści. To jest dobre, ale to jest do high school. Kiedy? To jest do high school. Więc ich nie będę nawet jeszcze nosiła. Nie mam zamiaru. <laughs> So terrible. Założyć te drugie. I nie za małe. Po prostu jest mi trochę niewygodnie, bo nie mam skarpet. Ja nie umiem bez skarpet nosić butów. Nienawidzę i nie umiem. Bierzemy tu. Do high school. Ja idę już po tych wakacjach. To już za niedługo te wakacje są. Ja nie chcę z tego powodu, bo po pierwsze będę widziała bardzo dużo ludzi, których nienawidzę. I nie, nie chcę, po prostu nie chcę. Nie chcę. Don't you dare. Don't you fucking dare. O, to tutaj jest! Ja myślałam, że już mnie okłamali, a to tutaj jest. Boże Maria. Help. I fucking... To jest Hello Kitty jeszcze smile. So fucking cute. Nie wiem, czy ja to już chcę do high school, czy teraz. I don't know. Ale cute. Oh my god. Oh my god, bro. I am actually so happy. I fucking swear I'm so happy. Bro, ale jak to się ten... Nie chcę tego zniszczyć. Jak to się w ogóle robi? Zacznijmy od tego, bo ja nie wiem. Yy... A nie, ja wiem chyba już. To chyba... Chyba. Chyba, że to ten. Ah, that's so fucking cute. Yeah, I love this. But wait. A gdzie te trzeba wziąć? Gdzie to trzeba wziąć? <laughs> Chwila. Sobie sama wybiorę miejsce może. Czy to, czy to powinno do high school? To do high school, bo to bardziej ma takie kokardki, takie cute. Chwila. Wait a fucking minute, bro.
Hmm. Ja już, to jest chyba moje trzeciego, y, trzeci y, ten. E, to jest już trzeci but, który serio miał kokardkę. Jakby trzeci but y, z moich, który miał kokardkę. Taką samą. I ja lubię te kokardki. Można zdjąć, założyć i tak dalej. Nie lubię guzików, bo nie wiadomo, kiedy mogą spaść i wtedy możesz nie widzieć. Kleją mi się ręce przez to, co że. Ja jestem mądra, bo w końcu to zrobiłam i wiem, jak to się robi. Zrobiłam. Eee, bro. Ja mena. Bo mi się zniszczyło, co nie? To coś w kolczyku. Jednym. Więc wystarczy, że nowe wzięła. Bo to mnie gówno obchodzi. Nice. A teraz y, następny film będzie nagrany, jak ja robię laptopika. <laughs> Przyklejamy. Y, y, jak widzicie pod tytuł. Um, będę przyklejała Stray Kids y, naklejki na mojego laptopa. Nie? Jakby na tylko ten przód. Ale ja najpierw muszę go wyczyszczać, bo trochę zakurzony. <laughs> Dobra, wzięłam. Już jest brudna, super. E, wzięłam to, tylko że nie jest aż tak mokre z tego powodu, bo nie chcę rozjebać laptopa przez przypadek. Przez przypadek. Dalej jest mokre. Więc dalej to wyczyści. Tak wygląda laptopik. Więc tak wygląda ten laptopik. Jest czysty.
Plan just to tease you. None of these toys on lease to put your whole year in a week to you. Hey bitch, out of your league too.
Ja
Side bitch, out of your league too. That's why I see me a centerpiece. twenty racks a table, fuck the
I love that.
Sama widziałaś, ile mam pieniędzy.
I love these. Okay. Ale ładne?
Przyszły, przyszły do ciebie buty? Podobają ci się?
Tak. Podobają ci się? Ja mogę ci pokazać? Ja mądra. So adorable. I fucking swear to God. Bardzo ładny jest. I love this laptop. I actually do though. Tylko to wkurwiają mnie te gaps. Wkurwiają mnie trochę, ale tak to jest wszystko śliczne. I love my laptop. I love it.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head. Every time you move, you're looking like you're dancing. I think that you could have it.
Oh,
Everything you do, I wanna do with you. Don't ever wanna miss you. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head.